W czasie jednej z naszych wypraw nagrywałem materiał, wydaje mi się, że to chyba było na Sri Lance, ponieważ pamiętam przepiękny wodospad, który znajdował się w dżungli. Wyruszyliśmy, na, żeby wykąpać się pod tym wodospadem, ponieważ to coś niesamowitego, taka, takie obcowanie z prawdziwą naturą, nie to jeszcze taką skomercjalizowaną, gdzie masz wycieczki z hotelu pod wodospad i tam wiesz, pięć tysięcy ludzi i se nastrzelałeś fotek i byłeś w dżungli. No bullshit, no to jednak nie do końca jest taka forma turystyki. No niestety tam e, trochę gimbal nam szwankował, mikrofon zresztą też.
Nie wiem, czy będziesz dobrze mnie słyszał, bo znajdujemy się w chwili obecnej ogólnie w dżungli, a to, co słyszysz, to również jest nawalająca woda z kilkudziesięciometrowego wodospadu, który znajduje się za mną.
Nagrywałem materiał, który chciałem Tobie przedstawić, w którym chciałem Tobie przedstawić konkretny sposób na to, jak zwiększyć naszą kreatywność. Okazuje się bowiem, że
Ciekawostek psychologicznych. Co mają ciekawostki psychologiczne do cholery z dżunglą? Czy naukowcy z Utah, tak, a więc wyzwalacz wiarygodności, no naukowcy, badania Utah, że zebrali grupę osób, która wypełniała testy na kreatywność, nic innego jak kreatywność. I co się stało? Otóż kazali im wypełniać te testy przed, jak i również po. Po czym? Po tym, jak mieli kontakt z naturą. I co się okazało? Okazuje się, że, moi drodzy, wystarczą cztery dni spędzone na łonie natury. Może być to dżungla i wodospady, ale może być to również na przykład nasz piękny klimat mazurski.
to nie muszą być Wyspy Kanaryjskie albo Karaiby, to nie muszą być Himalaje, to może być zwykły las za miastem. Nasze piękne lasy są moim zdaniem bardzo niedoceniane. To może być wycieczka w polskie góry, na Mazury, albo chociażby dłuższy spacer po parku, który jest niedaleko.
Cztery dni dosłownie poza miastem i automatycznie twoja kreatywność jest w stanie wzrosnąć o pięćdziesiąt procent. Bardzo dużo, więc jeżeli szukasz jakiegoś rozwiązania problemu, bądź też masz pracę, która wymaga kreatywności, lub szukasz jakichś nowych pomysłów, to bardzo dobrym rozwiązaniem może się okazać nic innego, jak właśnie pójście nad wodospad przysłowiowy, czy do parku. Cztery dni odłączenia od komputerów, telewizji, telefonów i tak dalej, i tak dalej. I twoja kreatywność może wzrosnąć o pięćdziesiąt procent, czego ci serdecznie życzę.
Okazuje się, że wtedy, kiedy mamy jakiś problem i uciekamy na chwilę, przerywamy go, czyli też mamy ten efekt wykorzystania efektu Zeigarnik, o którym mówiliśmy w kontekście zwiększania kreatywności, do którego materiał, link znajduje się tutaj, więc możesz kliknąć.
Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to okazuje się, że tam zyskujemy dwadzieścia osiem procent na kreatywności w przypadku wpadania na nowe pomysły, nowe idee. Wow, palma mnie zaczepia, odbiła mi palma wręcz. I jeżeli ten czas spędzimy na łonie natury, czyli właśnie w jakimś parku, nad rzeczką, na łące, to obcowanie z naturą dodatkowo sprzyja kreatywnym pomysłom. Nie wiem, czy to jest kwestia również dotlenienia naszego mózgu, ponieważ okazuje się, że oczywiście jeżeli nasz mózg jest niewystarczająco dotleniony, to no niestety tych pomysłów nie będzie aż tyle. Może nam się wydawać, że jesteśmy wtedy tacy kreatywni i mimo wszystko nam nic nie przeszkadza, bo ja to Terminator i wszystko dam radę. Ale okazuje się, że jednak no, zdecydowanie lepiej funkcjonujemy, kiedy nasz mózg jest dotleniony, kiedy jesteśmy na łonie natury, poobcujemy trochę z tą przyrodą i powrócimy wtedy do rozwiązywania naszych e, problemów bądź naszych, e, naszych wyzwań, czy to w pracy, czy życiu osobistym. Więc zdecydowanie, zdecydowanie zachęcam do tego, abyś... Wow, ale ciężarówka prawie mnie rozjechała. Więc zdecydowanie zachęcam do tego, żebyś, e, żebyś po prostu trochę odpoczął, odwiedził naturę i to powinno sprzyjać Twojej kreatywności. Życzę Tobie samych kreatywnych pomysłów, realizacji Twoich wizji, a jeżeli Ci się podobał ten materiał i chciałbyś bądź chciałabyś więcej, to łapa w górę i możesz również zostawić suba, żeby być informowanym o tych nowych materiałach. Trzymaj się ciepło, pozdrawiam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Hejka!